Typy uczniów pozdalnych. Boże, co tu się stało? Jak my to wytrzymamy? Jakie wy macie nowe typy w szkole? I dlaczego nie możecie z nimi wytrzymać? Teraz zacznę. Zapraszam na odcinek. Kujon, chyba najbardziej wkurzający typ po kwarantannie. Izolacji społecznej, jak tam chcesz, to na to mów. No ale człowieku, przecież ile można kuć, ty siedzisz nocami, dniami, kurwa, no ile można? Przychodzisz z nim o czymś porozmawiać. A wiesz, słyszałam, że ostatnio wyszedł nowy singiel kogoś tam. Aha, interesujące. A ja ostatnio przeczytałem taką fascynującą książkę, nazywa się Książka od fizyki. Chciała, też byś się mógł trochę pouczyć, ale... Okej, pa. Śpiąca królewna. Ten gość chyba przegapił to, że wróciliśmy do szkół. No bo w końcu ja wiem, że spanko jest fajne. No, na lekcji absolutnie nigdy tego nie robiłam. Nie? No ale ten gość przegapił chyba to, że na lekcji się nie śpi. Nauczyciel podchodzi. Radziu, czy ty śpisz? Nie. Spałeś, prawda? Ja się dziwię, jak tacy ludzie jeszcze funkcjonują. Anime Senpai Korea Kun? Kolejny przecudowny typ ludzi, którzy znaleźli swoje ukojenie w mangach i anime. Niby jest to normalny typ człowieka, no bo mangi i anime każdy z nas to przecież przeżywał. Ale to jest fanatyk mang i anime. Po prostu na jaki temat chcesz z nim porozmawiać, on zawsze przejdzie na mangę i anime. Co to jest? Udu! Co to ma być? Ja wiem, uwielbiam anime, ale nie aż do takiego stopnia, żeby drukować sobie kartonowych ludzi z anime? I bym zrobiła takie coś z Harry'ego Pottera. Pick me girl i pick me boy. Nie ma facetów w klasie, okej? Trochę wyrozumiałości. Ci ludzie już mnie tak wkurzają, że chyba pójdę się. No bo człowieku, <laughs> dlaczego? Dlaczego ten typ istnieje? Nie będę go nawet tłumaczyć, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. Każdy spotkał takiego człowieka na swojej drodze. Lala wchodzi do szkoły, jakby była jej własnością. Oczywiście, <laughs> ty jesteś zwykłym randomem. Ja jestem cool, ja mam Instagrama, mam tyle obserwujących. Podziwiaj. My się nie znamy, kochanie. Masz mniej niż 100 obserwujących? Nie znacie. Taki typ człowieka, który niestety patrzy tylko na subskrypcje, Na obserwujących, na nic więcej. Myśli, że jest najlepszy, myśli, że ma wszystko, traktuje innych ludzi jak śmieci. No ja dziękuję za takich ludzi w moim życiu. Ale takim ludziom w moim życiu mówię out. Tam są drzwi. Otworzyć je. Do widzenia. Nie liczy się dla niego twoja wartościowość. Przecież jedynym wyznacznikiem człowieka jest liczba obserwujących na Instagramie. Emo guy. To człowiek, który podczas izolacji społecznej odkrył swoje nowe ja i od dzisiaj nie jest zwykłym człowiekiem, on jest emo. On jest wyjątkowy i idealny zarazem. On nie jest zwykły, on jest wyjątkowy. Zapamiętaj to. Napisałem wiersz. Żył ptak, na dachu stał, z dachu spadł i się zabił. Widzę, że ten wiersz wygra wszystkie konkursy literackie. I teraz chyba najdziwniejsza, poważnie mówię, kategoria ludzi. Nauczyciele. Nauczyciele, którzy cały czas siedzieli na zdalnych, a nawet nie umieją obsłużyć komputera czy rzutnika. Ludzie, przecież siedzieliśmy na zdalnych ponad pół roku. Jak wy się tego nie nauczyliście? Ja wiem, że to jest bardzo trudna sztuka, włączenie rzutnika. No ale bez przesady. Włączenie komputera też nie jest trudne, internet to tak samo. A wy nadal nic nie umiecie. Jakby co, to rozumiem, że to jest starsze pokolenie, <laughs> proszę się nie obrażać. I to już koniec nowych typów ludzi pozdalnych. Tak, wiem, że jest ich mało, no ale jednak nie przybyło ich zbyt dużo. Jeżeli chcecie ze mną zostać, to zostańcie. Zostańcie na tym kanale i dajcie mi suba, lajka, wpadnijcie na mojego Instagrama. Może będzie tam coś fajnego. A teraz bajo! Jakbyście byli ciekawi, kto to montuje.